Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę na temat wieku whisky i co to w ogóle znaczy, że whisky ma jakiś tam konkretny podany wiek, czy też niekonkretny. Nagrywając materiał na temat Ardbega pięcioletniego Wee Beastie, zwróciłem dosyć mocno uwagę na to, że na butelce jest podkreślone, że nie dość, że to jest pięcioletni Ardbeg, to jest też napisane, że to jest gwarantowane 5 lat. Że co to znaczy w ogóle, że on ma gwarantowane 5 lat i po co w ogóle jest to wyszczególnione tak naprawdę na butelce? I wydaje mi się, że wielu konsumentów whisky, czy zaawansowanych, czy niezbyt zaawansowanych, cały czas nie do końca wie, co taka cyfra, czy też taka liczba na tej butelce tak naprawdę znaczy. Parę dni temu rozmawiałem z moim szwagrem, który trochę zaczyna się bawić w whisky i to też do mnie troszeczkę trafiło, że przecież ja tutaj na kanale opowiadam na temat whisky, opowiadam na temat jakichś dziwnych szczegółów, jakichś różnych rozbudowanych ciekawostek, a przecież taka bardzo podstawowa rzecz, jak to, jaki whisky ma podana wiek, jest tak bardzo nierozumiana przez wiele osób. I z jednej strony mógłbym się tutaj posiłkować Ralfim, którym zazwyczaj się posiłkuję, bo to jest według mnie najlepszy kanał na temat whisky w ogóle na YouTubie, ale Ralfy ma względem wieku podanego na butelkach whisky pewną konkretną vendetę i pewne konkretne przeświadczenie, że on nie chce płacić za whisky, które nie mają podanego wieku i on by chciał podany wiek, co ma sens, jeżeli rozumie się na temat whisky tyle, ile on rozumie, ponieważ dla takiego przeciętnego konsumenta to może brzmieć jak coś niekoniecznie dobrego, a jest to jednak dosyć, dosyć dobre. Dlaczego też ja zresztą na moim kanale wcale nie stronię od recenzowania whisky, które nie mają podanego wieku, tak jak zresztą było ostatnio w przypadku Ardbega An O, który wieku podanego nie ma i nie ma nawet żadnych poszlak w ogóle na temat tego, jaki wiek może ta whisky mieć. Ponieważ na przykład przy okazji któregoś z Laphroaigów, chyba Laphroaiga Triple Wood albo któregoś z nich było wyszczególnione, że najpierw destylat leży sobie chyba przez 5 albo przez 8 lat i potem jest domieszane do niego trochę 13-letniej whisky, trochę jakiejś innej, trochę jakiejś innej, trochę jakiejś innej. Natomiast kończy się to jako produkt, który wieku podanego nie ma. I dlaczego tak właśnie jest? Wydaje mi się, że jednym z takich dosyć dużych aspektów, które sprawiają, że destylarnie nie chcą na niektórych swoich produktach podawać wieku, jest takie bardzo agresywne, trochę zakrawające o snobizm podejście ludzi, którzy dopiero swoją przygodę z whisky zaczynają. Czyli na przykład mamy człowieka, który przez większość swojego życia pił jakieś tanie blendy i dopiero teraz powoli zaczyna odkrywać świat single malt whisky. I jak wiemy, w momencie, kiedy jesteśmy początkującymi i mamy dosyć, dosyć niewielką wiedzę, czy też dosyć okrojoną wiedzę na temat jakiegoś zagadnienia, podchodzimy do pewnych rzeczy, jakby to były bardzo, bardzo takie silne wyznaczniki pewnych wartości, które reprezentuje sobą dane zagadnienie. I czasami pozwalamy sobie wręcz podchodzić bardzo religijnie i wręcz bardzo tak stricte i bardzo mocno karnie do pewnych tematów. I takim tematem między innymi jest to, że whisky zawsze powinna mieć podany wiek i to, że im większa cyfra na danej whisky, tym ta whisky będzie smaczniejsza, ponieważ jest ona po prostu lepsza przez to, że ona była dłużej leżakowana. Co nie do końca jest prawdą i nie do końca w taki sposób działa. Ale cofnijmy się trochę do nie tak zresztą strasznie dalekiej przeszłości, jaką są na przykład lata 60., 70., 80. XX wieku, czy zresztą to działało też w taki sam sposób na samym początku boomu whisky pod koniec XIX wieku. Oglądałem ostatnio film z Whisky Vault, gdzie Daniel zaprosił gości z kanału The Modern Rogue i pokazywał im tą nową kryptę whisky, którą sobie tam w Akademii Whisky w Stanach Zjednoczonych w Teksasie zbudowali. I w tej krypcie ma ponad 2000 butelek whisky. I z tych 2000 butelek whisky przy okazji robią kursy i robią degustacje i tak dalej, i tak dalej. I on tam poruszył dosyć ciekawy temat tego, że przecież kiedyś, dawno temu istniały na rynku praktycznie tylko blendy. Nikt się nie interesował whisky single malt, prawie że nikt się nie interesował whisky, która miała podany wiek. To, co najbardziej ludzi interesowało, to to, żeby whisky była smaczna i żeby ona im smakowała. I w taki sposób wielu pionierów w ogóle rynku whisky w Szkocji, czy też nie tylko w Szkocji, zdobywało ogromną popularność i zdobywało całkiem dobre pieniądze, jeżeli byli na tyle łebscy, żeby załatwiać sobie beczki whisky z różnych destylarni i potem te beczki whisky z różnych destylarni mieszać ze sobą w taki sposób, żeby ich klientów zadowolić. Nawet do tego stopnia czytałem o historiach różnych blenderów whisky, którzy sprzedawali whisky po prostu ze swojego sklepu spożywczego w XIX wieku w Szkocji, że mieli ileś beczek i mieli ile, które miały powiedzmy bardzo charakterystyczny jakiś tam profil smakowy. Jedna była bardzo pikantna, jedna była bardzo dymna, jedna była bardzo jakaś tam, jedna była jakaś bardzo owocowa i tak dalej, i tak dalej. Do tego stopnia nawet, że ludzie mieli listy klientów, którzy mieli jakieś konkretne preferencje względem tego, jak whisky powinna smakować i pod bardzo konkretnych klientów były te whisky mieszane, wręcz nawet na poczekaniu w sklepie było po prostu polewane trochę whisky z kilku różnych beczek i tak oto powstawały blendy. Przede wszystkim chodziło o to, żeby whisky ludziom smakowała.
Dopiero po jakimś czasie, kiedy whisky zaczęła być dużo bardziej globalnym produktem i dużo bardziej dostępnym produktem na świecie, kiedy produkcja zaczynała iść do góry, kiedy ten produkt stawał się bardziej popularny na całym świecie, a nie tylko w Stanach Zjednoczonych i Szkocji, czy też Francji, zaczęło być jakieś tam ciśnienie na produkt, który jest bardziej ekskluzywny. I produktem bardziej ekskluzywnym niż blend zawsze będzie whisky konkretna z danej destylarni, która pokazuje charakter tej danej destylarni. I oczywiście potem im więcej lat ma dana whisky, tym będzie to bardziej prestiżowy produkt, ale wydaje mi się, że wielu początkujących adeptów whisky zachłystuje się za bardzo tą wygodą, powiedzmy, i tą dostępnością tego, że single malty to jest coś lepszego niż blendy. Przede wszystkim single malty mają smakować i nie ma tutaj żadnej ujmy w piciu whisky, które nie mają podanego wieku, ale są smaczne, względem picia whisky, które mają podany wiek, nawet jakiś specjalnie czasami wysoki i wyszukany, ale są whisky, które wcale specjalnie smaczne nie są. I wydaje mi się, że bardzo dużo ludzi lubi siebie oszukiwać, żeby dodawać sobie pewien dodatkowy poziom jakiegoś takiego blichtru i splendoru, ponieważ jak wiemy, whisky, które są dużo starsze, są oczywiście też dużo bardziej rzadkie. I tak oto na przykład mieliśmy tutaj na kanale niedawno Tomintoula 25-letniego, który kosztuje 1200 zł za butelkę i wcale nie jest zachwycającą whisky pod żadnym względem, szczególnie za 1200 zł. Niedawno był też zresztą i Glendronach 21-letni, który będąc whisky za raptem bagatela 600 zł, też wcale jakoś specjalnie zachwycający nie był. Był po prostu podobny w profilu smakowym do Glendronacha 15-letniego, tylko że bardziej dawało z niego drewnem, a mniej dawało z niego owocami. I czy to jest coś, za co ja jako konsument, który przede wszystkim kieruje się smakiem whisky i jej złożonością, chcę płacić jakieś specjalne premiumowe pieniądze? No wcale nie. Dlatego mam tutaj dzisiaj, posiłkuję się powiedzmy dzisiaj, Highland Parkiem Valknut, który jest whisky bez podanego wieku, ale jest whisky, która ma 46,8% alkoholu i jest whisky, która mi wyjątkowo smakuje. Jest to wręcz, powiedziałbym, najlepszy NAS, jaki od jakiegoś czasu piłem, a szczególnie w takiej półce cenowej. I tenże Highland Park Valknut robi coś, czego ten Highland Park nie był w stanie osiągnąć. 12-letni przecież Highland Park, teoretycznie bardziej prestiżowy niż jakiś tam NAS. Ten Highland Park ma 40%, ten Highland Park ma prawie 47% i Zdecydowanie czuć tutaj jakość smaku, która idzie wraz z gęstością tego alkoholu, który jest sprzedawany przez Highland Park w tej wersji. W przypadku tamtego Tomintoula 25-letniego mieliśmy 40% alkoholu, więc trochę było po nim czuć na dzień dobry, że jest to whisky raczej zrobiona prezentowo niż degustacyjnie. I nie możemy o tym zapominać i ja będę ten temat podkreślał wiele, wiele razy jeszcze pewnie w tym filmie. I teraz tak. Kwestia jest taka, że młode whisky wcale nie zawsze muszą być gorsze niż whisky, które są stare. Przekonujemy się o tym na przykład przy okazji tego Ardbega 5-letniego Wee Beastie, który jest całkiem fajną opcją. Przekonaliśmy się o tym przy okazji Lagavulina 8-letniego, porównując go do Lagavulina 16-letniego i przekonaliśmy się o tym w przypadku 8-letniego Taliskera, który był fantastyczną whisky. I kwestia jest taka, że młode whisky dymne wręcz nawet i zyskują bardzo często na tym, że są dosyć młode, ponieważ mogą pokazać wtedy trochę więcej swojego charakteru. Także tutaj jest jeden taki dosyć mocny mit, o którym jeszcze dużo ludzi, z którego sobie dużo ludzi jeszcze nie zdaje sprawy, że młode whisky dymne to jest inna bajka niż młode whisky, które są słodkie czy też deserowe. Bardzo duża przepaść jest też pomiędzy whisky szkockimi i whisky amerykańskimi, bo nie zapominajmy o tym, że w Szkocji mamy klimat bardzo wilgotny i dosyć chłodny, więc whisky leżakując w takim klimacie zyskuje bardzo dużo na wydłużonym kontakcie z drewnem, czy też przynajmniej zazwyczaj zyskuje bardzo dużo na przedłużonym kontakcie z drewnem. Oczywiście jeżeli ona ma zbyt dużo kontaktu z drewnem, to wtedy będziemy mieli whisky, która smakuje jak drewno, co było moją główną pretensją dla tego Glendronacha 21-letniego. Natomiast jeżeli weźmiemy whisky ze Stanów Zjednoczonych, czyli z Teksasu, czyli z Tennessee, czyli z Kentucky, to są wszystko regiony, które są wyjątkowo ciepłe i wyjątkowo suche. Tam whisky leżakuje w zupełnie inny sposób i wręcz bardzo stara whisky, czy też jeżeli chodzi o amerykańską whisky, 10 lat to już jest bardzo stara whisky. To są whisky, które już nie są aż takie fajne w smaku jak whisky 2- czy 3-letnie, więc musimy też bardzo mocno o tym pamiętać. Musimy pamiętać też o tym, że to, że na whisky jest podany wiek, to wcale nie znaczy, że wszystko, co jest wewnątrz tej butelki, to jest whisky o tym konkretnym podanym wieku. I to jest rzecz bardzo, bardzo często zapominana przez naprawdę ogromną ilość ludzi. Ten Highland Park 12-letni to nie jest Highland Park, który jest zrobiony z kilku tysięcy beczek zabutelkowanych 12 lat temu, zabeczkowanych 12 lat temu i zabutelkowanych w tej chwili. Highland Park 12 to jest konkretny produkt, który nazywa się Highland Park 12.
Master Blender we współpracy z właścicielami destylarni opracowuje pewien portfel produktów, które destylarnia ma w swojej ofercie posiadać. Mieliśmy tutaj ostatnio dosyć dużo o Ardbegu. Mieliśmy Ardbeg 5-letni, Ardbeg 10-letni, Ardbeg, Ardbeg Uigeadail, An Oa i Corryvreckan. 5 produktów w standardowym portfelu. 5 profili smakowych, których chcemy się trzymać z roku na rok, z każdym kolejnym wypustem. Bo bardzo ważna rzecz, o której musimy pamiętać, to to, że bardzo dużo konsumentów whisky trafia na jedną whisky, która im smakuje i potem się tej whisky trzymają. Słyszałem w mojej historii degustowania whisky niesamowitą ilość historii ludzi, którzy od 20 lat piją tylko tego konkretnego 12-letniego Macallana, ich nie obchodzą żadne inne whisky. Od 20 lat piję Auchentoshan 12-letnie, nie obchodzą mnie żadne inne whisky. Ja jako konsument, czy nie ja, tylko ten inny człowiek, z którym rozmawiałem, jako konsument spodziewa się, że whisky, którą kupi teraz, będzie taka sama za pół roku, za rok, za 2 lata, za 5 lat i tak dalej, i tak dalej. Więc nie można myśleć o tym, że co roku będziemy mieli whisky, która smakuje inaczej. Musimy trzymać pieczę nad produktem, który nazywa się tak czy jakoś inaczej. Mamy produkt Highland Park 12 i mamy profil smakowy, którego chcemy się trzymać z roku na rok. Więc jeżeli w tym roku mamy troszeczkę inną pogodę, mamy troszeczkę inną wilgotność średnią, mamy troszeczkę inną średnią temperaturę, mamy troszeczkę inaczej wysłodowany jęczmień, mamy mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo jakichś różnych poszczególnych delikatnych różnic, delikatnych zmian, które mogą być zrównoważone użyciem na przykład kilku procent więcej 15-letniego Highland Parka zmieszanego z tym 12-letnim, no to oczywiście destylarnia taki koszt będzie sobie musiała wpisać i taki koszt będzie chciała ponieść. Także w momencie, kiedy mamy produkt, który nazywa się Highland Park 12, to jakaś część tego, co ląduje w naszej butelce, faktycznie była leżakowana 12 lat, czy minimum 12 lat, 12 lat i kilka dni, ale część tego produktu była leżakowana 15 lat, część tego produktu była leżakowana 18 lat, 20. Kto wie, może tutaj wylądowało w tej butelce nawet część 30-letniej whisky. I to wszystko zostało ze sobą zmieszane i zbalansowane przez Master Blendera w taki sposób, żeby uzyskać profil smakowy produktu, który nazywa się Highland Park 12-letni. Tak było między innymi przy Big Peat na przykład, gdzie Big Peat mówi, że tam mają trochę Ardbega, trochę Caol Ili, trochę jakiejś innej whisky i trochę z bardzo starych whisky z Port Ellen, które gdzieś tam udało im się odzyskać i jakiś tam skład tych whisky mają. Także mimo, że mamy whisky, która nie ma produkt, który nie ma podanego wieku, Big Peat, to jest tam domieszka, bardzo pewnie drobna, pewnie 0,5%, pewnie niecałe 1% Whisky, która jest wyjątkowo stara. Ale prawo wymaga od nas tego, że na butelce whisky nie podajemy uśrednionego wieku produktu, tylko podajemy produkt najmłodszego składnika, który w ten produkt wchodzi. Dlatego Ardbeg, mimo że ma napisane, że jest zagwarantowane 5 lat, to tutaj prawdopodobnie jest trochę 5-letniej whisky, trochę 6-letniej whisky, może trochę 10-letniej whisky, może trochę jakiejś jeszcze starszej, żeby osiągnąć profil smakowy produktu, który nazywa się Ardbeg Wee Beastie. I nie możemy o tym zapominać. Tak samo zresztą w tym przypadku tego Highland Parka, ponieważ konsumenci nie chcą, w przeważającej większości, nie chcą, żeby ta whisky była inna z roku na rok. Oczywiście są whisky, które mają limitowane edycje, są whisky, które są butelkowane tylko z jednej beczki, gdzie wiadomo, że to jest albo 1000 butelek, albo kilkaset butelek, które smakują w taki sposób i każdy kolejny wypust będzie smakował inaczej. Czy po prostu będzie to jednorazowa seria limitowana, jak w przypadku na przykład tego GlenAllachie, które mam tutaj. Z GlenAllachie z roku 2007, zabutelkowana w roku 2019 we współpracy między destylarnią GlenAllachie i aberdońskim Whisky Shopem. I to jest, ile tutaj było tego? Nie jest powiedziane chyba, ile było butelek tej whisky. To jest butelka numer 594, ale to jest produkt, który jest jedną beczką, która miała pewnie około 700 litrów. I z tej jednej beczki został zrobiony produkt GlenAllachie 2007 w tej współpracy właśnie. Więc tutaj mamy bardzo konkretny profil smakowy, jedną serię i ten profil smakowy już się nigdy prawdopodobnie nie powtórzy. No może jakiś wypust z kolejnego roku z innej beczki, która leżała obok tej konkretnej beczki, będzie smakował jakoś podobnie, ale może on smakować zupełnie inaczej. Także musimy bardzo mocno pamiętać o tym, że wiek podany na danej butelce whisky to jest tylko wiek najmłodszej części składowej tej whisky. Wyjątki od takich rzeczy robią niektóre kraftowe destylarnie, takie jak na przykład Kilchoman i tak jak na przykład Bruichladdich, gdzie czasami jest to jeden konkretny batch whisky leżakowanych przez 5 lat, potem leżakowanych przez 2 lata w czymś innym, potem leżakowanych przez kolejne 2 lata w czymś innym. To jest beczkowane jako 9-letni produkt. Koniec, kropka. Natomiast przez cały ten proces dojrzewania tych whisky jest bardzo pieczołowicie sprawiana kontrola smakowa, jak ten alkohol się rozwija. Czy też zresztą taki jak ostatnio było przy okazji Ardbega An O, gdzie mieliśmy jakiś tam okres leżakowania w różnych beczkach i potem mieliśmy wszystkie te whisky zlewane jako jeden batch do ogromnej kadzi, która je wszystkie ze sobą mariażowała. Te whisky leżały w tej kadzi przez 3 miesiące i co każdy kolejny miesiąc, przez minimum 3 miesiące i potem po każdym kolejnym miesiącu była brana partia z tej whisky z tej kadzi i próbowana, żeby ocenić, czy ten produkt jest już gotowy. Mogła tam ta whisky leżeć przez pół roku, mogła tam ta whisky leżeć przez rok nawet, natomiast minimum leży przez 3 miesiące i potem sprawdzają, czy ona pasuje do profilu smakowego, którego oczekujemy od tego konkretnego produktu. Także Ralfy, mówiąc, że on nie chce recenzować whisky, które nie mają podanego wieku, robi trochę podcinanie skrzydeł destylarniom, które bardzo mocno są obciążone przez to, jak niesamowita ilość ludzi chce kupować w naszych czasach niesamowicie ogromną ilość whisky i musiały zacząć produkować swoje whisky może nie tyle bez konkretnego podanego wieku, co trochę bardziej kombinowane niż tradycyjnie. Ale rozumiem, skąd wychodzi idea Ralfiego, że nie możemy tak ogromnej wagi przywiązywać do tego, jaki wiek jest podany na danej whisky. Jeżeli ten Highland Park Valknut to jest mieszanka 5-letniego Highland Parka z 13-letnim Highland Parkiem i z 25-letnim Highland Parkiem, to musimy prawnie napisać, że jest to 5-letni Highland Park, natomiast na etykiecie w opisie możemy napisać, że 5-letni Highland Park to jest 40% tego produktu, a 15-letni Highland Park to jest 20% tego produktu, a 25-letni Highland Park to jest 5% tego produktu. Nikt destylarniom nie zabrania rozbić tej informacji na poszczególne punkty i tej informacji klientowi udzielić. Ale tu jest właśnie ten problem, że jeżeli udzielamy aż takich wnikliwych informacji klientowi, udzielamy też wnikliwych informacji swojej konkurencji i to jest prawdopodobnie element, który najbardziej destylarnię powstrzymuje przed udzielaniem takich informacji. Nie powstrzymuje to destylarni Kilchoman i nie powstrzymuje to destylarni Bruichladdich, ale przecież to są małe kraftowe destylarnie, które nie sprzedają milionów, milionów, milionów butelek whisky każdego roku. Także jeżeli mamy, tak jak w przypadku tego GlenAllachie, gdzie mamy mowę tylko o jednej beczce whisky, która została zabutelkowana w specjalnym programie, to tutaj faktycznie ta whisky leżała 12 lat, koniec, kropka. Czy leżała 12 lat i 2 miesiące, czy leżała 12 lat i 1 dzień, czy 12 lat i 11 miesięcy, no to już tego do końca nie wiemy, ponieważ są podane tylko orientacyjne daty, kiedy ta whisky powstała. Natomiast jeżeli mamy jakikolwiek inny produkt, który od lat stoi na półce, to z bardzo dużą dozą prawdopodobieństwa co roku ten skład się troszeczkę zmienia po to, żeby utrzymać jeden konkretny profil smakowy albo sprawić, żeby te profile smakowe były jak najbardziej do siebie zbliżone. Zresztą też i Kilchoman chyba rok temu, albo 2 lata temu zaliczył taką małą, powiedzmy, marketingową wtopę. Zresztą nawet nie wtopę, bo ja tego jako wtopę wcale nie kategoryzuję, ponieważ chcieli osiągnąć profil smakowy whisky Sanaig, na takim, który jest taki sam jak whisky Sanaig z poprzedniego wypustu, z poprzedniego roku, ale okazało się, że mają część tego, co tam wlewają, mieli w jakimś dziwnym, dziwnym zrządzeniem okoliczności bardzo, beczki były bardzo, bardzo aktywne i bardzo aktywnie oddawały z siebie kolor. Także był jeden wypust Sanega, który smakował tak samo jak wszystkie inne Sanegi, ale był dużo ciemniejszy w kolorze. Za co zresztą destylarnia musiała przeprosić i musiała powiedzieć, że to wcale nie zmienia smaku tej whisky, ponieważ nawet i ludzie, którzy kupują Kilchoman, byli oburzeni, że przecież jak ta whisky może wyglądać inaczej. Także musimy zdawać sobie sprawę z tego, że konsument, że ludzie są, jak to się mówi po polsku, że to jest creature of habit, co nie? Że jesteśmy stworzeniami, które lubią mieć pewne przyzwyczajenia i pewne zwyczaje. I dlatego też i zresztą do whisky dodawane są barwniki, czy też do większości komercyjnie sprzedawanych whisky dodawane są barwniki, ponieważ destylarnie boją się zdenerwować i stracić potencjalnie też i konsumentów, którzy zobaczą na półce dwie whisky, które teoretycznie są na przykład powiedzmy jakimś tam Taliskerem, czy jakąkolwiek inną whisky w przezroczystej butelce sprzedawaną, czy też Highland Parki zresztą, chociaż Highland Park akurat nie dodaje barwników do swoich whisky, więc to się nie liczy. Ale powiedzmy dwa Taliskery, które są po prostu wypustami z dwóch innych wypustów. Jeden jest 2019, jeden jest 2020 na przykład i mają dwa bardzo różne kolory. Bardzo dużo ludzi nie zrozumie tego, że ten kolor w tej whisky nie znaczy nic zupełnie poza jakimkolwiek wrażeniem estetycznym, które nie ma absolutnie żadnego wpływu na wrażenia smakowe i bardzo dużo potencjalnych klientów pomyśli, że a coś jest z tą whisky jednak nie tak, z racji, że są dwa różne kolory, to ta musiała im nie wyjść. A jeżeli ta whisky im musiała nie wyjść, to co jeżeli im znowu nie wyjdzie? I co jeżeli moje ciężko odłożone pieniądze, które ja na tą destylarnię wydaję, i sprzedadzą mi produkt, który jest gorszy niż ten produkt, który ja kupuję od lat od tej destylarni. I tak oto z malutkiego pęknięcia w tej stuprocentowym przekonaniu konsumenta o niezawodności jego ulubionej destylarni, z takiego malutkiego pęknięcia może się stworzyć bardzo duże pęknięcie, które sprawi, że ten konsument kupi inną whisky z innej firmy i zacznie ją potem kupować stale i zmieni swoje przyzwyczajenie. A na to oczywiście na takiej skali bardzo dużej, milionów konsumentów, żadna destylarnia nie chce sobie na coś takiego pozwalać. Także każda destylarnia oczywiście buduje swój związek z konsumentem w różny sposób, ale Te destylarnie większe, bardziej przemysłowe, które budują swój związek z konsumentami mniej super zajawkowymi i mniej super, super wkręconymi w każde najdrobniejsze ciekawostki i szczegóły, no to w taki sposób to będzie działało. Także pamiętajmy, 12-letnia whisky to nie znaczy, że wszystko, co to jest w tej butelce, to ma 12 lat i to, że w składzie tej whisky są jakieś różne inne podane roczniki, to też niewiele znaczy. I to, że w whisky, na której nie ma podanego wieku, mógłby być podany wiek, który jest niski, ale z podaną deklaracją tego, co innego jest jeszcze w tej whisky, mogłoby zmienić świat konsumentów whisky na dobre. I Ralfy chciałby, żeby tak nastąpiło kiedyś może w jakiejś bardzo optymistycznej, pięknej przyszłości. Prawdopodobnie się tak wcale nie stanie, ale rozumiem, skąd jest jego pomysł na to, żeby w taki sposób robić, bo jakbym zobaczył na tym walknucie, że to jest 5-letnia whisky, ale spróbował jej i stwierdził, że to jest bardzo dobra whisky, to co mnie to obchodzi, że jest na niej napisane 5 lat, ponieważ tak wymaga prawo. Jeżeli ona mi smakuje, to smakuje i to jest koniec. I ja głosuję moim portfelem na to, co mi smakuje, a nie głosuję moim portfelem na cyferki, które są napisane na butelce. Oczywiście, jak już posmakuję i jak stwierdzę, że jakieś cyferki bym poprzestawiał, to wtedy mają te cyferki jakieś znaczenie, ale dopiero w momencie, kiedy jestem poinformowanym konsumentem, który rozumie, jak te cyferki na siebie wpływają i które cyferki są warte dopłacenia dodatkowych pieniędzy do nich, a które cyferki nie są warte dopłacenia dodatkowych pieniędzy do nich. Także to chyba tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam. Mówi do Was Knur Konesur. Bardzo dobry Highland Park Valknut. Bez podanego wieku, a dobry.